Cześć Ewa, dzięki, że zgodziłaś się na tę rozmowę.
Cześć.
Czy mogłabyś krótko opowiedzieć o sobie i o swojej firmie?
Mhm. Swoją firmę, działalność gospodarczą założyłam 1,5 roku temu. Zajmuję się dekontaminacją popożarową oraz remontami. Już działalność rozszerzyliśmy również do remontów, tak abyśmy mogli kompleksowo obsługiwać naszych klientów.
Mhm. I zanim zaczęliśmy naszą współpracę, z jakimi problemami się zmagałaś, z czym do mnie przyszłaś?
Do Ciebie przyszłam, Adrian, z problemem takim moim głównym, który tak naprawdę sprawiał, że już zaczęłam się zastanawiać, czy nie zamknąć mojej działalności, ponieważ podczas prowadzenia tej działalności zauważyłam, że wkradł się w moje życie chaos, straszny chaos. Miałam wrażenie, że to wszystko dzieje się po prostu naraz, że nie jestem w stanie sobie tego wszystkiego poukładać, że to jest wręcz takie uciążliwe dla mnie bardzo i gdzieś przyszło takie do mnie poczucie, że chyba sobie z tym wszystkim nie poradzę. Drugi taki mój problem, który gdzieś hamował mnie w rozwoju mojej firmy, była taka świadomość tego, że chyba mi brakuje, takie poczucie bardziej tego, że chyba mi brakuje takiej osoby z zewnątrz, która by spojrzała na to wszystko, co robię, która by mnie, powiedzmy, dopingowała, potwierdziła, że tak, to jest to, że dobrze robię, że dobrze idę. Więc to były takie dwa kluczowe moje problemy, które mnie hamowały i które spowodowały, że już prawie podjęłam decyzję o tym, żeby zamknąć działalność.
Jasne. I jakie konkretne zmiany zaszły w twoim życiu, w twoim biznesie dzięki naszej współpracy?
Ogromne, <laughs> ogromne zmiany zaszły. Mianowicie już po pierwszym naszym spotkaniu, kiedy pokazałeś mi właśnie, na czym polega ta hipnoza, kiedy zaczęliśmy pracę, kiedy po raz pierwszy wprowadziłeś mnie w stan tej hipnozy i zaprowadziłeś mnie do miejsca, w którym tak naprawdę zobaczyłam, że jeden z tych moich głównych problemów, który gdzieś mnie hamował, mianowicie tej osoby, której mi brakowało, która mnie popchnie do przodu. I pokazałeś mi, że ona po prostu jest we mnie, czyli poprzez tą naszą pracę poprowadziłeś mnie do miejsca wewnątrz siebie, gdzie ja mogłam tak naprawdę sama chyba siebie Potwierdzić sobie to, że to, co robię, jest dobre, żebym szła dalej, żebym działała dalej. I tak samo było z tym chaosem, że również już po pierwszej naszej sesji, po pierwszym naszym spotkaniu, pokazałeś mi właśnie, w jaki sposób ja mogę sobie poradzić z tym chaosem, czyli posprzątać sobie w umyśle to wszystko w sposób taki, żeby moje działania, moje kroki były nie tyle systematyczne, ale żeby one były tak jakby w jednej linii ciągłe, żeby to wszystko miało taki sens i porządek w tym wszystkim. A ty poprzez właśnie ten stan hipnozy zaprowadziłeś mnie do tego miejsca, gdzie ja dzisiaj już mogę sama z tym pracować i wykorzystywać to w dalszych krokach, w dalszym rozwoju swojej firmy.
Super, świetnie. I u przedsiębiorców działających samodzielnie albo z małym zespołem, tak naprawdę podejście, nastawienie mentalne szefa wpływa 1 do 1 na całą firmę. I jak to się zmieniło w twojej firmie, odkąd zmieniło się twoje podejście mentalne? I porozmawiamy też o zyskach.
Tak, tak. No jeżeli chodzi o moje podejście w ogóle mentalne, moją zmianę, mój mindset, który się zmienił poprzez naszą pracę, zauważyłam momentalnie różnicę w pracy z pracownikami i w ogóle też z otoczeniem i ludźmi, którzy zaczęli mnie otaczać i przychodzić do mnie, do mojej firmy. Jeszcze zanim Ciebie poznałam, zanim zaczęliśmy pracować ze sobą, nie mogłam sobie nawet pozwolić na to, żeby zatrudnić pracownika. Zlecenia, no powiedzmy, no pojawiały się, ale nie były one na tyle stabilne, na tyle finansowo dochodowe, żeby mogła sobie pozwolić na zatrudnienie właśnie takiego pracownika na stałe. Po naszych spotkaniach, po naszych sesjach, można powiedzieć, że diametralnie to się zmieniło, ponieważ musiałam zatrudnić zdecydowanie więcej osób. I był ten czas właśnie, gdzie zatrudniałam 6 osób. Dzisiaj oczywiście jest więcej, już w nowym roku będzie ich więcej, ale ten czas właśnie pokazał, że też moja postawa bardzo się zmieniła dzięki tobie, dzięki naszym pracom. Wcześniej bałam się tak jakby wyrażać swoich emocji, swojego zdania, czyli brakowało mi takiej wewnętrznej asertywności. No nie ukrywajmy, jako przedsiębiorca wręcz ja muszę coś takiego posiadać, no ale niestety nie miałam tego. No i nasze prace związane właśnie z hipnozą, a mianowicie błędne koło, tutaj bardzo mi w tym wszystkim pomogło. I to mi pozwoliło później tak naturalnie rozmawiać z tymi ludźmi i przekazywać wszystkie swoje takie uwagi, których wcześniej bym nie powiedziała z racji właśnie takiego wewnętrznego mojego hamulca. Więc to jest taka u mnie bardzo diametralna zmiana, która spowodowała to, że praca dzisiaj z ludźmi jest dla mnie zdecydowanie łatwiejsza. Druga taka zmiana, którą zaobserwowałam, a mianowicie dochody, zyski. Długo na efekty <laughs> finansowe nie musiałam czekać, bo już po pierwszym miesiącu dochody firma uzyskała 31 tysięcy. To jest kwota dla mnie bardzo, bardzo, bardzo wręcz jeszcze wcześniej nieosiągalna, ponieważ firma, zanim Ciebie poznałam, przynosiła dochody w granicach 5-6 tysięcy, więc skok finansowy nastąpił tutaj bardzo duży, który się utrzymuje i został już taki ustabilizowany. W przyszłym roku, tak jak już wspomniałam, mam już plan i firma już postępuje w kierunku właśnie większego rozwoju. No ale to już po nowym roku będziemy działać, plany są przygotowane, więc teraz tylko i wyłącznie widzę, że wszystko idzie do góry i się rozwija.
I powiedz mi, jak z twojej perspektywy wyglądała nasza współpraca, nasze sesje, bo dla wielu ludzi hipnoza to wydaje się jakaś czarna magia, pranie mózgu, kontrola umysłu, wiesz, a jak to wyglądało naprawdę?
Tak. <laughs> Nie ukrywam, Adrian, że dla mnie na samym początku, jak usłyszałam o tobie, jak dostałam do ciebie kontakt, to początkowo myślałam tak samo. Ja mówię, no przecież nie dam sobie grzebać w umyśle. <laughs> Natomiast nie żałuję tej decyzji i jeżeli chodzi o naszą pracę, jak to wyglądało, o moją ocenę na temat pracy z hipnozą, jest to coś naprawdę niesamowitego. Praca ta pokazała mi, ty pokazałeś mi drogę tak naprawdę do wewnątrz siebie. Zaprowadziłeś mnie do mojej wewnętrznej mocy, którą ja de facto cały czas posiadam i myślę, że wszyscy posiadamy. Tylko nie wszyscy wiemy, w jaki sposób do tego dotrzeć i w jaki sposób z tym pracować, żeby na co dzień móc kreować swoją rzeczywistość, swoje życie, żeby się nie poddawać losowi i nie przyjmować to, co los nam rzuca pod nogi. Także zupełnie inaczej <laughs> hipnoza taka i nasza praca wyglądała, niż sobie wyobrażałam wcześniej. Jest to coś naprawdę niezwykłego i naprawdę polecam z całego serca wszystkim, wszystkim przedsiębiorcom, którzy zmagają się z jakimkolwiek problemem czy blokadą, z którą sobie nie radzą. Praca z tobą i praca z hipnozą to jest odblokowanie tak naprawdę niesamowitej mocy do działania, do funkcjonowania i do tworzenia niesamowitych rzeczy. No, coś wspaniałego.
A to dopiero początek, bo byliśmy tak naprawdę kilka sesji.
A to dopiero początek, dopiero.
Mhm.
Tak.
No właśnie, bo bardzo kluczowe jest to, o czym wspomniałaś, że ważna jest ta samoskuteczność, że to nie jest tak, że ty przychodzisz do hipnotyzera czy coacha i on ci coś programuje w umyśle czy w podświadomości i wychodzisz odmieniona, tylko ja ci daję pewne narzędzia, pokazuję pewne rzeczy, pokazuję metody, dzięki którym ty sama stajesz się po prostu proaktywna, przestajesz reagować, gasić pożary, zaczynasz tworzyć własne życie sama, prawda?
Mhm. Tak. Dokładnie tak, dokładnie tak. Bardzo ważne jest to, Adrian, że ty dajesz wędkę tak naprawdę, a my łowimy ryby, więc praca z hipnozą, że coaching, że to wszystko, ty pokazałeś mi, jak do tego dotrzeć, a tak naprawdę ta cała praca jest nasza. My musimy działać, my musimy to wprowadzać w życie, ale jest to zdecydowanie lżejsze, jest to łatwiejsze i tak jak kiedyś tobie opowiadałam i też to przekażę, że przeczytałam mnóstwo książek na temat rozwoju osobistego, na temat rozwoju biznesowego i zawierają one niesamowite mądrości. Natomiast żadna z tych książek nie pozwoliła, nie dotknęła mnie właśnie w sposób taki, jak dotknęła mnie praca z tobą i właśnie z tą hipnozą, że tak jakby poczułam, zrozumiałam sens tego wszystkiego, w jaki sposób to funkcjonuje i jak to działa. I dzisiaj tak naprawdę już żadne książki nie są do tego potrzebne, tylko swój umysł, swoja wyobraźnia, swoja kreatywność, no i praca właśnie z samym ze sobą, dzięki właśnie tej hipnozie, no i szukaniu tego, czego tak naprawdę potrzebujemy.
Dzięki bardzo za rozmowę. Czy jest coś, co chciałabyś dodać jeszcze na koniec?
Mhm. Och, jest tego tyle. Nie, tak naprawdę, no, co ja mogę dodać? No, działajcie, działaj, życzę Tobie sukcesów i wszystkim ludziom i przedsiębiorcom, z którymi Ty będziesz pracował. Tego, abyśmy się nie bali tego wszystkiego i abyśmy dążyli do właśnie tej wewnętrznej mocy i działali.
Mhm. Bardzo dziękuję za rozmowę i co, działamy dalej.
Tak jest.
Cześć.
Cześć.